Zdarzyła się tragedia. Wiązano wielkie nadzieje z pozornie przyjaznym gestem Bellerofona, jakim było zaproszenie Steneoboei na przejażdżkę Pegazem. Kiedy para poszybowała w niebo, Pegaz nagle stanął dęba i piękna Steneoboea spadła w objęcia śmierci. Od kiedy Bellerofon miał złotą uzdę, skrzydlaty koń był potulny jak baranek. Czyżby Bellerofon umyślnie spiął rumaka? Czy też, jak twierdzi, był to nieszczęśliwy wypadek? Może pośród ogromu żalu i cierpienia znajdą się jakieś dobre wieści. W końcu Melampus zdradził sposób, który uleczy twoje szalone wnuczki. Zbuduj świątynię Apolla, boga uzdrawiania. Apollo z pewnością pożałuje twych wnuczek i uleczy ich przypadłość. Tymczasem Bellerofon z mieczem w dłoni miał czelność oskarżyć cię o próbę zamordowania go. Stwierdził, że to dla niego jasne. Chimera, Echidna, zasadzka twoich żołnierzy. Twierdzi, że lista dowodów jest dłuższa. Zagroził, że jeżeli nie zbudujesz dla niego kolejnego domu, zamieni twe życie w pasmo cierpień, kiedy tylko zajmie należne mu miejsce na Olimpie. Miejsce na Olimpie? Może szybowanie na grzbiecie Pegaza na dużych wysokościach pozbawiło jego mózg tlenu, bo plecie bzdury. Odmówienie niebezpiecznemu szaleńcowi niesie jednak nieprzewidziane skutki. Kolejny dom zamknie mu chyba usta.
Czcijcie mnie, a zawodnicy wysyłani na zawody zostaną pobłogosławieni.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu. Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół. Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Pozdrawiam, o sprawiedliwy. Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez broni? Stąpiłem właśnie z Olimpu. Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Eureka! Oto znalazłem naj...
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Uwielbiam dojenie, to mi przypomina, że żyję.
Każdy geniusz ma w sobie szczyptę szaleństwa.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta. Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Teraz wielki Belerofon jest do twych usług.
Fortuna wreszcie się do ciebie uśmiechnęła, a ci, którzy byli pod wozem, teraz znaleźli się na nim. Proteus przysłał dobre wieści. Zbudowanie świątyni Apolla pomogło, tak jak przewidywał Melampus, i twoje wnuczki są znowu przy zdrowych zmysłach. Jak obiecałeś, najpiękniejsza wnuczka poślubiła Melampusa, a jako prezent ślubny Proteus ofiarował Melampusowi jedną trzecią swojego królestwa. Także Bellerofonowi los przestał sprzyjać. Zapalczywy młodzieniec wierzył, że jego miejsce jest pośród bogów Olimpu, zdając się na poparcie Hery. Nie wiedział, że bogini miała dość jego impertynencji, a Zeus karze wszystkich śmiertelników, którzy śmią zbliżyć się do Olimpu. Zeus szybko przywołał Bellerofona do porządku, a uczynił to równie skutecznie jak Helios przesuwający codziennie słońce po nieboskłonie. Potężny Bóg zesłał gza, który ukąsił Pegaza w zad. Miotając się po ukąszeniu, Pegaz stanął dęba i zrzucił Bellerofona. Ten uderzył w ziemię, ale jak zwykle udało mu się przeżyć. Teraz zgorzkniały i poobijany samotnie błąka się po Grecji. Dziękować bogom, że wreszcie zostawili Lycję w spokoju.
Już dość dużo czasu upłynęło od chwili, gdy otrzymałeś ostatnie złe wieści lub dziwne prośby od Proetusa. Udało mu się zawrzeć kruchy pokój z Akrisiusem, a Melampus świetnie włada swoją częścią królestwa. Teraz, gdy na świecie panuje pokój, mogłeś skupić uwagę na Lycji, która przeobraziła się we wspaniałe miasto. Mimo wszystkich kłopotów, jakie sprawiał Bellerofon, okazuje się, że jego pomoc w pozbyciu się Chimery pomogła Lycji stać się tak cudownym miastem, jakim jest dziś. A co z Bellerofonem? Ostatnie doniesienia mówią, że wciąż włóczy się po Grecji, a wszyscy, których spotyka, odwracają się do niego plecami. Niektórzy twierdzą, iż słyszeli o jego planach ponownego schwytania Pegaza, ale z pewnością nikt mu w tym nie pomoże. Żaden śmiertelnik i żaden Bóg. Wreszcie skończy się kłopot Lycji z Bellerofonem.